Cześć, witajcie, jestem Wojtek. Dzisiaj kolejny odcinek na temat frontu Spinward. Zapraszam do słuchania. Świat wojny Kult ma w obecnej sytuacji na froncie Spinward znaczenie strategiczne, jako iż jest położony w unikatowej pozycji względem licznych frakcji walczących o kontrolę nad peryferiami. Ponadto kult leży bezpośrednio na trasie osnowy, łączącej sektory Kalixis i Skarus oraz jest ostatnią imperialną planetą w granicach podsektora, na drodze w kierunku pozbawionej wszelkiego prawa i władzy dzikiej przestrzeni. Orbita planety jest usiana niezliczonymi dokami próżniowymi, skonstruowanymi do przyjmowania podróżników z odległego sektora skarus. Wraz z nadejściem wojny, na większości z stacji zgasły wszystkie światła, podczas gdy reszta stała się dryfującymi po niskiej orbicie, niepodtrzymującymi życia wrakami, na których nieustannie toczą się bitwy. Kult było niegdyś niewiarygodnie piękne była to planeta o cudownych zielonych wzgórzach i łąkach. Ja też kiedyś miałem włosy, też byłem piękny. Nie wolę, jak, jest, jak, wolę jak nie mam włosów. Marzeniem księcia Sewerusa I było uczynienie skult naturalnego raju dla arystokratów z wówczas młodego sektora Kalixis. Powstanie jego wysokiego ponieboskłon pałacu na błyszczącym wybrzeżu największego kontynentu planety było częścią tego marzenia. Był on w całości zbudowany z karmazynowego marmuru, dzięki czemu jego nazwę można było łatwo zapamiętać – Pałac Sanguin lub bardziej dosłownie Pałac Krwi. Na uroczyste otwarcie pałacu zaprosił przede wszystkim służących pod jego sztandarem wojskowych oficerów. Zorganizowana przez niego uczta była jednak tylko pretekstem do wydania im patentów szlacheckich. Severus liczył, iż w ten sposób będzie w stanie stworzyć system hierarchii na peryferiach, stawiając siebie na piedestale władzy i tworząc sieć zależnych od niego wasali. Przez kilka pierwszych lat marzenie księcia Severusa wydawało się być spełnione, jednak później Drusus został wywyższony do pozycji lorda sektora Calixis, a jednym z jego pierwszych osiągnięć było przeobrażenie rozdartego wojną sektora, będącego pozostałością po przejściu krucjaty Angewin, w stabilny i prosperujący region. To zwiastowało wiele niewygodnych dla rodu Severan zmian. Expans nazwano sektorem Calixis, a następnie podzielono je na podsektory, z których każdy miał własną planetę stołeczną i własnego gubernatora prefekta. Kult zostało wybrane na stolice peryferii. Sama nazwa nadana jego przestrzeni oburzała Severusa. Czuł, jakby była ona obrazą skierowaną w stronę wszystkich jego osiągnięć w trakcie krucjaty. Pomimo warunków nadanej mu gwarancji handlu, marzenie Sewerusa o żyznej, dziewiczo-pięknej stolicy zostało zniszczone przez sługi Drususa. Sporych rozmiarów misja Administratum dokonała desantu na zielone równiny Kult, przeobrażając sporą część planety w administracyjne centrum nowego podsektora. Sewerus I dożył starości w cieniu chwały rzucanego przez jego nadbrzeżny pałac. Zasłony w oknach jego komnaty zawsze zasłaniały widok na miasto pod pałacem, jak gdyby książę nie życzył sobie widoku rozwijających planetę sług adeptus Administratum. Choć Severus umarł niedługo po tych wydarzeniach, jego linia odziedziczyła po nim jego pałac i kilka innych posiadłości. W tym samym czasie, w mieście poniżej, imperialna siła robocza nieustannie rozbudowywała labirynt biurokratycznej sieci konieczny do nadzorowania całego podsektora. Orbitalne doki próżniowe powstały niedługo później, a przestrzeń wokół planety szybko zamieniła się w ruchliwą kosmiczną autostradę o ogromnych magazynach zaopatrzeniowych. Kult faktycznie stało się obrzydliwie bogate, tak jak chciał tego Severus, jednak bogactwo planety nie wzięło się wcale z patentów szlacheckich, a ze ściąganego podatku od każdego przemieszczającego się przez system okrętu. Pomimo przykrego losu progenitora rodu Severan jego potomkowie pozostali na kult, pielęgnując w sercach nienawiść do Drususa i wszystkich jego osiągnięć, ukrywając ją przed zewnętrznym światem i przekazując kolejnym pokoleniom rodu. Ich rodzinny pałac upadał wraz z każdym mijającym pokoleniem, jednak dzięki stałym dochodom i udanym inwestycjom w koncerny poza ich planetą ich ród zdołał utrzymać nie tylko swój dawny poziom bogactwa, ale i całkowicie pozornie prawdziwą władzę nad ludem kult. Kiedy koniec końców Severusowi XIII udało się utrzymać tytuł lorda podsektora peryferii, zaczął rozwijać swój dwór doradców właśnie w pałacu Sanguin. W ramach upamiętnienia swojego wielkiego przodka. Na przestrzeni kilku lat od nominacji Sewerusa XIII książę zdołał przeprowadzić bezwzględną, ale i w większej części całkowicie niezauważalną z zewnątrz czystkę imperialnych adeptów na terenie kult. Koniec końców, tylko ludzie prawdziwie lojalni rodzinie Seweran mogli liczyć na objęcie stanowiska związanego z realną władzą na planecie stołecznej. Pałac Sanguin raz jeszcze stał się pełnym życia dworem szlacheckim, często odwiedzanym przez budzącą niepokój zbieraninę pochlebców i morderców, czyli tych, którzy byli gotowi zrobić wszystko, byleby pozostać w łaskach suwerena oraz tych, którzy byli gotowi zabijać dla osobistych korzyści. Pod grubą warstwą zewnętrznych przejawów absolutnej wierności swojemu panu, gotował się jednak gęsty gulasz dekadencji i herezji z domieszką rywalizujących ze sobą epikurejskich dyletantów. W całym tym kotle mieszali dodatkowo Zinos z rasy naturalnych zabójców, kryjący się w cieniach zakurzonych sal pałacu. Następnie doszło do inwazji orków Grimtufa. Początkowo całą siłę ofensywy orków przyjęły na siebie światy poza granicami peryferii. Od pierwszego raportu na temat wzmożonej aktywności zielonoskórych do ich faktycznego pojawienia się w granicach podsektora minęło wiele miesięcy, kiedy jednak w końcu do tego doszło, ich kampania stanowczo przyspieszyła. Kiedy dwór na kult w końcu pojął skalę tego kryzysu, na stosowną reakcję było już za późno. Nawet wówczas Severus uwierzył jednak, iż był w stanie odeprzeć barbarzyńską inwazję Zinos, wykorzystując jedynie dostępne mu siły bez konieczności proszenia o pomoc lorda sektora Kalixis. Nie minęło jednak wiele czasu, a orkowie udowodnili mu, jak bardzo się mylił. Nie widząc innego wyjścia w tej sytuacji oraz nie chcąc ryzykować wykierowanym w niego puczem, Severus ogłosił secesję od imperium oraz przemianował nazwę sektora peryferii na dominat Severan. Dziś kult jest już jedynie wypalonym pustkowiem o zrujnowanych miastach, na ulicach, których w wielkich stosach zalegają gnijące ciała. Mapy planety zostały uwzględnione o nowe kolorowe linie oddzielające terytoria kontrolowane przez poszczególne armie. Rodzinny pałac rodu Severan nadal stoi, jako iż przodkowie Severusa XIII roztropnie otoczyli go licznymi tarczami próżniowymi, otrzymanymi na mocy paktów z ekskomunikowanymi frakcjami kultu maszyny. Pałac jest otoczony wszelkiej maści maszynerią, służącą do obrony, a na korzyść morale obrońców stanowczo wpływa fakt, iż kompleks nigdy nie został zdobyty, choć zarówno imperium, jak i orkowie już przynajmniej kilka razy byli o krok od zdobycia miasta u jego stóp. Bitwa o kult trwa nieprzerwanie od 83 standardowych lat, prawie jak Wraks, a szala zwycięstwa raz na jakiś czas przechyla się na korzyść jednej z trzech stron konfliktu, karmiących przysłowiową maszynkę do mielenia całymi armiami. W historii tego starcia nie jeden raz wydawało się, iż jedna ze stron osiągnęła decydującą przewagę nad inną, tylko po to, by jej postęp został zniweczony przez nagły kontratak trzeciej strony. Obecnie siły dominatu Severan zostały zepchnięte do jednego z regionów największego kontynentu planety, podczas gdy do większości otwartych starć dochodzi między siłami imperium a orkami. Nawet najbardziej utalentowani analitycy i stratezy wojskowi nie są w stanie powiedzieć, jak długo na kultu trzyma się taki stan rzeczy, jednak każdy z nich wie, że nagłe zmiany mogą nadejść każdego dnia. To właśnie na kult jest wysyłana większość nowo powstałych regimentów Gwardii Imperialnej. Jako iż, jako iż szybkością pożerania ludzi i maszynerii istniejące tam strefy wojny przypominają czarne dziury. Cała planeta przypomina jedną wielką strefę wojny. Na czele imperialnych sił na kult stoi lord generał Ganzorik. Oparciem dla regimentów gwardii są postawione przez wysokie dowództwo Imperium na planecie systemy fortyfikacji, ułożone w potężny łańcuch fortec i bastionów na północnym biegunie planety. Umocnienie te nazwano Fortem Drusus, co według Severusa XIII było oczywistą próbą obrażenia go. Ten niemal niemożliwy do sforsowania pierścień fortyfikacji z ceramitu i plastali jest testowany niemal codziennie przez nieustające frontalne szarże orków – Gwardziści, którzy przetrwają na planecie dłużej niż kilka dni, szybko uczą się, że na kult bardzo niewiele rzeczy trwa dłużej od karier ich poległych kolegów, a linie frontu zmieniają się o całe mile każdego dnia. Rozkazy potrafią nie docierać na linię frontu przed ich zmianą w wyniku wrogiego kontrataku, a ustawion, ustanowione garnizony są oczyszczane z siły żywej jeszcze w dniu oficjalnego powstania, celem wzmocnienia kolejnej ofensywy. W Imperium próżno jednak szukać dowódcy równie upartego co Ganzorik, a ci, którzy służyli pod nim wystarczająco długo, potrafią jednocześnie szanować go, jak i się go lękać. Większość jego ludzi wie, że jest gotowy na wszystko, byleby tylko spełnić swój obowiązek wobec Imperatora, nawet jeśli w grę wchodzi poświęcenie milionów własnych żołnierzy, na które na pewno jest gotowy. Nie bez powodu na linii frontu Ganzorik jest znany jako Stara, Stal i Krew – jest to tytuł, który ponoć surowemu staremu generałowi bardzo się podoba. A coś więcej o Ganzyliku usłyszycie w następnym odcinku. Ja dziękuję Wam bardzo za dzisiaj, trzymajcie się, cześć. Wejdź na Patreon i wesprzyj projekt.